Dzisiaj staramy się zebrać jak największą sumę pieniędzy na rzecz takiej akcji, prawda, budowania schroniska dla zwierząt tutaj w Sanoku. Z tego co wiemy, brakuje tutaj miejsc dla zwierzątek, prawda, nie, nie ma tutaj takiej jednostki, gdzie one mogłyby się wszystkie skupić, a generalnie podczas wakacji jest dużo turystów, który, którzy takie zwierzęta wyrzucają, prawda, dlatego myślę, że, że jest to cel sam w sobie po prostu fantastyczny.
Bardzo to popieram, że zrobili taką akcję, bo teraz są psy szczęśliwe, bo mogą mieć takie ochronisko i ludzie zbierają jedzenie, pieniądze.
Akcja Zerwijmy łańcuchy jest przede wszystkim po to, aby przekonać ludzi, aby zaczęli spuszczać te psy z łańcuchów. Psy na łańcuchach cierpią okropnie. Dlatego mamy tutaj na rynku tą budę. Każdy się może przypiąć i zobaczyć, jak to jest całe życie stać na łańcuchu. Mamy tutaj psa, który właśnie jest psem, który stał na łańcuchu. Łańcuch tak mu wrósł w szyję, że pies oślepł z tego powodu. To jest biedny, ślepy pies już w starszym wieku, dla którego nie możemy w tej chwili znaleźć domu, bo wiadomo, że młodsze psy prędzej są adoptowane, ale temu psu na koniec życia należałby się dobry dom, kochany pan i miska pełna.
Przypiąłem się, ponieważ chciałem zaprotestować przeciwko przypinaniu zwierząt na łańcuchach, bo to ogranicza ich ruchy i jest to trochę niebezpieczne, bo pies się może pociągnąć czy coś, no i krzywda murowana. No, powiem, że niekomfortowo, no i tak trochę jakbym w pudle był, tak mniej więcej uczucie, jakbym był w więzieniu.